Witam Was na kanale Invia i zapraszam do oglądania pierwszego odcinka z cyklu Co wiem, to powiem. A w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak w prosty sposób można sobie zamontować kość pamięci w tym oto laptopie, czyli w laptopie Acer Predator Helios trzysta. Do wykonania tej niezbyt skomplikowanej operacji będą mi potrzebne akcesoria typu śrubokręt płaski, śrubokręt krzyżakowy i bryle. Jakie są moje bryle? Bryle. Mam już wszystko, co potrzebne mi jest do pracy, więc nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Ok, więc możemy rozpocząć naszą operację. Pamięć mamy tutaj przygotowaną. Śrubokręt płaski, śrubokręt krzyżakowy. Nie pozostaje nam nic innego, jak rozpocząć naszą pracę. Acer ułatwił nam nieco zadanie, ponieważ nie musimy rozkręcać całej obudowy od dołu laptopa, tylko odkręcimy sobie tutaj płytkę, pod którą umieszczona jest nasza kość pamięci. A więc bierzemy się do odkręcenia tej śrubki, która się znajduje właśnie tu. Śrubokrętem oczywiście krzyżakowym, malutkim, to znaczy się z drobną końcóweczką. Bierzemy teraz płaski śrubokręt, wkładamy tutaj w tą szczelinkę, która jest, i energicznym, aczkolwiek delikatnym ruchem podważamy do góry i już. Musimy uważać, żeby nie uszkodzić tutaj tych ząbków, ponieważ później nasz komfort pracy na tym laptopie z uszkodzonymi właśnie tymi ząbkami byłby zdecydowanie gorszy, ponieważ płytka mogłaby wypadać bądź też odstawać i nie byłoby to zbyt fajne. Ok, teraz mamy odkrytą naszą kość pamięci, która już była zainstalowana w laptopie. Tutaj ona jest. A tu jest miejsce na drugą kość pamięci, którą będziemy instalować.
Widzimy tutaj elastyczne, może tak to pokażę, widełeczki. O, i miejsce, w które trzeba wsunąć naszą kość. Sprawa jest dość prosta, ponieważ jak widzimy, w kości jest wycięcie. Tutaj jest ząbek. Jeżeli włożymy kość odwrotnie, nie spasuje nam wycięcie na ząbek. Dlatego nie ma sposobu i nie ma możliwości, żeby się pomylić. Wkładamy w ten sposób, żeby ząbek idealnie wpasował nam się w wycięcie w tej kości. Dociskamy delikatnie. Ładnie wszystko weszło, nie widać złotka. A teraz powoli, delikatnym ruchem naciskamy do dołu, aż usłyszymy charakterystyczne kliknięcie. O właśnie, mam nadzieję, że to było słychać. A więc co, no, kość mamy zainstalowaną, także rzec można prawie po robocie. Zakładamy z powrotem płytkę zabezpieczającą. Dociskamy dość mocno, żeby nam wszystko się ładnie spasowało, żeby ząbki wskoczyły w otwory i dokręcamy śrubkę. Jak widzieliście, sprawa była bardzo prosta, a wręcz banalna, także myślę, że nikt nie powinien mieć z tym żadnego problemu.
Posiadając nawet minimalne zdolności manualne, możemy rozszerzyć sobie pamięć w laptopie Acer Predator. Jeżeli jednak nie czujesz się na siłach, a wartość oszczędności może nie być adekwatna do wartości kosztów związanych z ewentualną awarią sprzętu, zostaw to, zanieś do serwisu. Będziesz miał spokojną głowę i unikniesz wszystkich nieprzyjemności związanych z ewentualną awarią Twojego sprzętu. W następnym odcinku przetestuję laptop pod względem rozszerzenia pamięci, czyli porównamy sobie osiem gigabajtów versus szesnaście w programach, grach i zobaczę, jak komfort pracy uległ zmianie po rozszerzeniu pamięci. Także z mojej strony to już wszystko i do zaś.